Piotrek Maciążek w Zielonej Strefie, albo jak kto woli, Strefa Inwestorów. A dzisiejszy odcinek będzie poświęcony zielonej transformacji, ale w nieco niecodziennym wydaniu, bo zwykle o zielonej transformacji rozmawiamy w kontekście szybkiego rozwoju OZE albo elektromobilności, konieczności odejścia od węgla, a dziś porozmawiamy sobie o konieczności odejścia nie od węgla, ale od pieniędzy w waszych portfelach, czyli o zielonych podatkach. Zapraszam. Zacznę od tego, że żyjemy w niesamowitych czasach. W 2019 roku powstała idea Zielonego Ładu, zielonego życia, wielka idea przekuwana dzisiaj przez Komisję Europejską i państwa członkowskie w nową rzeczywistość ekonomiczną, ale też społeczną, o czym się zapomina bardzo często. I naprawdę jest to rewolucja, która pewnie będzie odnotowywana w podręcznikach do historii, dlatego że ona wpływa bardzo mocno na całe nasze życie. Przed 2019 rokiem tak naprawdę dekarbonizacja i pójście w zielone przysłowiowe dotyczyło wyłącznie sektora energetycznego. Od 2019 roku, a szczególnie ostatni rok, z którym mamy do czynienia, to jest już zielona rewolucja w każdym aspekcie waszego funkcjonowania, ponieważ dekarbonizacja, odejście od węgla, technologie niskoemisyjne, styl życia, który można wyrazić poprzez używaj second hand, nie kupuj, ogranicz konsumpcjonizm, szukaj łatwych w recyklingu produktów. Ten styl życia dzisiaj dotyczy również obszarów takich jak przemysł, takich jak transport, takich jak budownictwo i takich jak żywność. Budzi również ogromne spory społeczne, czego dowodem są protesty rolników, nie tylko w Polsce, ale w całej Unii Europejskiej, ponieważ objęte restrykcjami Zielonego Ładu rolnictwo staje się droższe. Najpierw musi być trudniej, aby później było lepiej. Najpierw musimy wyciągnąć pieniądze z portfela i wydać je, aby później było taniej. Czy tak będzie, zobaczymy. Prawdą jest jednak to, że o ile Zielony Ład opiera się o technologie, które jeszcze nie istnieją, które muszą zostać opracowane, które dziś znajdują się w planach i strategiach Komisji Europejskiej, takich jak, i są to technologie takie jak technologie małych reaktorów jądrowych SMR, czy technologie wodorowe. To wszystko są technologie, które jeszcze nie istnieją, ale już dziś musimy za nie płacić i już dziś Takie podatki są na Polaków i Europejczyków nakładane. Więc przybliżmy sobie nieco zielone podatki, które już w tym roku oddziałują mocno na nasze finanse. Zacznę od podatku od plastiku. Plastik coraz modniejszy temat ze względu na zanieczyszczenie środowiska i podatek od plastiku jest takim podatkiem, który funkcjonuje już w Polsce od 1 stycznia tego roku. Wynika on z unijnej dyrektywy Single Use Plastic i dotyczy takich rzeczy jak kubki na napoje, pokrywki, wieczka. W tej chwili musimy płacić około 20 groszy za każdy taki kubeczek, pojemniczek. Kwota wydawałaby się nieduża, ale jeżeli przemnożymy to przez ilość tego typu przedmiotów wykorzystywanych codziennie, na przykład w przypadku cateringu, na przykład w przypadku jakichś dań na wynos, no to jest już tego sporo, a opłaty dotyczą nie tylko kubeczków, ale też w ogóle opakowań. Tutaj mówimy o kosztach odpadów również dla przedsiębiorców. Te koszty odpadów to 10 groszy na każdy kilogram odpadu. Wszystko to kosztuje. Również z przyczyn środowiskowych i w ramach tego podatku od plastiku mówimy o normach recyklingowych. W ramach recyklingu systemy kaucyjne zostaną poszerzone z kaucji dotyczących szklanych butelek o na przykład butelki plastikowe. Pewnie już zauważyliście, że w tej chwili zakrętka jest już połączona z opakowaniem. To dopiero początek tych zmian. Tak naprawdę do roku 2025 77% opakowań tego typu, również butelek plastikowych, będzie musiało znaleźć swoje miejsce w systemie kaucyjnym zwrotnym. To wszystko będzie kosztować i te koszty zostaną w dużej mierze przesunięte na konsumentów, czyli na mnie, na ciebie, na naszą rodzinę. A to nie wszystko, dlatego że już w tym roku wejdzie w życie również podatek klimatyczny od nabycia samochodu. Być może, bo politycy zaczęli od niedawna kwestionować taką potrzebę. Natomiast faktem jest, że planowany na koniec tego roku podatek od nabycia samochodu miałby się skupić na zasadzie zanieczyszczający płaci, a więc im bardziej emisyjny samochód, tym większa miałaby być opłata. Tutaj mówiąc o emisyjności, mówimy o tym, ile wytwarza między innymi CO2 czy NOx, czyli gazów cieplarnianych wpływających negatywnie na zmiany klimatu. Myślę, że byłoby to dość bolesne dla kierowców. Podziękować możemy tutaj zresztą nie tyle Unii Europejskiej, co byłemu już premierowi Mateuszowi Morawieckiemu, bo to na jego wniosek w ramach walki o uwolnienie środków z kpo Zaproponowano wprowadzenie takich podatków i objęcie takimi podatkami polskich kierowców. W tej chwili minister funduszy i polityki regionalnej Katarzyna Pełczyńska-Nałęcz w rozmowie z dziennikiem Fakt powiedziała, że rząd chce usunąć z kpo ten podatek od samochodów spalinowych. Polityczka mówi tak: w kwestiach opłaty rejestracyjnej planujemy ją w taki sposób wyprofilować, żeby nie uderzyła po kieszeniach najmniej zamożnych. Bo nie może być tak, że im samochód jest starszy i więcej spala, tym więcej ktoś płaci. No problem polega na tym, że zgodnie z przepisami unijnymi dokładnie tak to powinno wyglądać, bo bez uderzenia w interesy tych, którzy posiadają najbardziej emisyjne samochody, nie będzie zmiany, czy nie będzie rozwoju samochodów elektrycznych, więc byłbym sceptyczny co do słów pani minister. Zobaczymy w tym roku, jak potoczy się sytuacja. Wiemy jednak, że sytuacja budżetu nie jest najlepsza i na 100 dni rząd nie zrealizował wielu swoich postulatów w związku z tym, że brakuje pieniędzy. Pokusa wdrożenia podatku klimatycznego od nabycia samochodu jest zatem moim zdaniem bardzo duża. A to nie wszystko, bo już w roku 2026, tu również chciałbym pozdrowić serdecznie Mateusza Morawieckiego, rząd zobowiązał się w ramach kamieni milowych kpo na wdrożenie podatku klimatycznego od posiadania samochodów. No i na czym miałoby to polegać? No dokładnie na tym samym, co poprzednio, czyli opłata będzie uzależniona od poziomów emisji dwutlenku węgla czy tlenków azotu w spalinach, a także ewentualnie od normy euro paliwa. Krótko mówiąc, ci najubożsi, ci z najgorszymi samochodami zostaną najboleśniej doświadczeni takim podatkiem. Okej, znajdą się słuchacze, którzy powiedzą, Polak potrafi. Możemy przecież zastosować różnego rodzaju triki, tak? Skoro wyłączenia będą dotyczyć osób najuboższych albo starszych, albo na przykład mieszkańców określonych obszarów, można przerejestrować pojazd w taki sposób, aby uniknąć pierwotnie tych opłat. Problem polega na tym, że to, z czym się w tej chwili stykamy, to jest dopiero początek presji regulacyjnej w zakresie tak zwanych zielonych podatków. One będą coraz mocniej dotykać obywateli, one będą coraz większe, coraz bardziej restrykcyjne, aż do momentu, w którym Komisja Europejska uzna, że cele stawiane przez tą instytucję, cele głównie klimatyczne i emisyjne, zostały spełnione. Nie jest jednak tajemnicą, Że nie wystarczy tutaj rozwój nowych technologii czy odejście od węgla, aby zapewnić nam zieloną przyszłość. Niestety konieczne jest ograniczenie konsumpcji również. W związku z tym zamysłem Komisji Europejskiej niejako jest doprowadzenie poprzez te podatki do sytuacji, w której samochodów będzie mniej, a Polacy przesiądą się na zbiorkom lub kolej, w którą w tej chwili inwestycyjnie idzie bardzo dużo środków z Komisji Europejskiej. Kiedy rozmawiam, a rozmawiałem wielokrotnie w trakcie swojej kariery z menadżerami różnego szczebla w spółkach, wszyscy mówili to samo. Zielona rewolucja, zielony ład jest możliwy do zrealizowania, ale będzie wymagał ograniczenia konsumpcji. Być może w związku z tym kreowane są również mody, takie jak zero waste, takie jak korzystanie z ciucholandów, takie jak sugeruje nam na przykład marka Patagonia, która przedstawia się jako niezwykle ekologiczna, niskoemisyjna. Krótko mówiąc, Zielony Ład, aby się udał, musi mieć poparcie społeczne i musi mieć też odnogę silnie taką socjologiczną. Wracając jednak do podatków na samochodach czy plastiku, one się nie kończą. W 2027 roku, czyli za 3 lata, będziemy się mierzyć również z podatkiem emisyjnym od budynków, dlatego że transport, tu mówimy między innymi o ograniczeniu samochodów spalinowych kosztem rozwoju elektromobilności, również sektor budowniczy ma być zielony. Mówimy tutaj o zjawisku zielonego budownictwa, czyli ograniczaniu emisyjności budynków. Jak to ma wyglądać? No ma wyglądać tak, że będzie tworzony oczywiście system zachęt. Będziemy w systemie zachęt otrzymywać różne dotacje do takich technologii jak pompy ciepła, fotowoltaika. Tu uwaga inwestorzy, dlatego że przepisy dotyczące zielonego budownictwa na pewno dadzą ważny impuls rozwojowy dla firm fotowoltaicznych, bo fotowoltaika będzie musiała znaleźć swoje miejsce we wszystkich budynkach. I to już w niedalekiej przyszłości. Podobnie będziemy rozwijać również izolację cieplną. No ale skoro jest marchewka, będzie też kij i ten kij może być dla mnie, dla was bardzo bolesny, dlatego że po pierwsze może on oznaczać wysokie koszty wymiany obecnych źródeł ciepła. Trwa dyskusja w Unii Europejskiej na temat likwidacji kotłów gazowych. No tak się składa, że pewnie wielu z was, mając domy jednorodzinne, a nawet budynki wielorodzinne, zainwestowało w gaz, bo był wam przedstawiany jako atrakcyjna alternatywa dla węgla. No nie chcę was martwić, ale w tej chwili niewiążąca data odejścia od gazu w ogrzewaniu to jest 2028 rok. W Niemczech, kraju niezwykle bogatym, wywołało to taki wstrząs społeczny, Że odsunięto tą datę na lata 30. Toczy się w tej chwili dyskusja na ten temat na poziomie unijnym. Natomiast lata 30. to na pewno będzie wymuszenie likwidacji kotłów na paliwa emisyjne. Co to oznacza? No koniec gazu w ogrzewaniu. Będziecie musieli pójść w pompy ciepła. Ta technologia ma tanieć, no a dzisiaj to jest wydatek rzędu 50 tysięcy złotych. Okej, ktoś z Brukseli powie, redaktor Maciążek ciekawie mówi, ale to nie do końca prawda, bo będą też na przykład technologie hybrydowe. Co to znaczy? No to znaczy, że na przykład gaz zostanie uzupełniony w jakimś obszarze o zielone technologie, czyli na przykład, że będziemy zamiast gazu ziemnego używać wodoru, albo będziemy, nie wiem, zazieleniać w jakiś sposób LPG. Takie instalacje już są nawet w Polsce dostępne w tej chwili. No ale znów, to wszystko będzie kosztować. Poza tym, wracając do podatku emisyjnego od budynków, musimy mieć świadomość, że jest też na sztywno opłata, jeżeli wasz budynek będzie zbyt emisyjny. Mówimy tu w tej chwili o maksymalnej stawce na początku tony emitowanego CO2 na początku 45 euro. To jest dla takiego typowego M3 gospodarstwa domowego, trzypokojowego jakieś 1200 zł rocznie, ale to jest opłata wstępna, ona będzie rosnąć. Będzie coraz drożej. W jaki sposób będzie ta opłata egzekwowana? Otóż to już się dzieje. Będą klasy energetyczne budynków, a tak jak w pralce, sprawdźcie sobie w łazience, A będzie najwyższa, a potem będzie B, C, D, E. No i cóż, Unia Europejska mówi wprost i będzie się do tego trzeba dostosować. Budynki o najsłabszej klasie energetycznej, czyli klasie E, mają zniknąć do 2030 roku. Policzcie teraz sobie w głowie, no tak, to jest za 6 lat. Za 6 lat budynki klasy E, których jest multum w Polsce, ma nie być takich budynków, tak? Co to znaczy ma nie być? No, pewnie będzie tu jakiś obszar interpretacyjny, ale na przykład we Francji, o czym piszemy w Zielonej Strefie, zachęcam do lektury tego artykułu, we Francji takie budynki będą miały zakaz najmu. Więc jeżeli na przykład posiadasz kilka mieszkań, wynajmujesz je w tej chwili, to kwestia zielonego budownictwa dotyczy cię bezpośrednio, bo jeżeli nie zainwestujesz w efektywność energetyczną swoich budynków czy mieszkań, to za chwilę nie będziesz ich mógł wynająć. A w Polsce, no, tak jak powiedziałem, nie jest najlepiej z tymi budynkami. Pewnie około kilku milionów mieszkań i domów wymaga gruntownych inwestycji. Pytanie, czy znajdą się na nie odpowiednie pieniądze z systemów wsparcia.
Podsumowując, aby było lepiej, na razie jest trochę gorzej, już płacimy podatek od plastiku. Za moment prawdopodobnie będziemy płacić dwa podatki klimatyczne dotyczące użytkowania lub zakupu samochodów. No i już za moment dosłownie podatek emisyjny od budynków. To wszystko ma bardzo szerokie implikacje i gospodarcze, i dla osób indywidualnych, takich jak wy. Będzie drożej na początku. Będziecie musieli inwestować w pompy ciepła, w fotowoltaikę, w efektywność energetyczną budynków, w ocieplenie. Część z was powie, ok, ja już to zrobiłem. No ale <clears throat> no właśnie, tu mówimy o proporcjach, skali osób biedniejszych, gorzej sytuowanych lub mieszkających w budynkach poPRL-owskich, które nie spełniają nowych wytycznych, na pewno będzie sporo. Prawdopodobnie będzie to jeden z głównych tematów w mediach, przynajmniej ekonomicznych, może nawet społecznych, w nadchodzących latach. W Niemczech już budzi żywe emocje. U nas już za moment, dlatego że będziemy implementować te nowe przepisy. Myślę, że trzeba się temu przyglądać, no i złapać się za portfele.